Na wzór świętej rodziny z Nazaretu jesteśmy powołani do ponownego odkrycia wartości rodziny, która jest oparta na darze pięknej miłości, a jej fundament stanowi ewangeliczna wizja małżeństwa, wzajemne zrozumienie oraz szacunek dla życia ludzkiego. W rodzinie można doświadczyć szczerej komunii, gdy jest ona domem modlitwy, gdy miłość jest prawdziwa, głęboka i czysta, gdy przebaczenie przeważa nad niezgodą, gdy codzienna chropowatość życia jest łagodzona przez wzajemną czułość i pogodną akceptację woli Boga. Dom na skale. Rekolekcje wielkopostne w roku rodziny Amoris Laetitia. W odkrywaniu wartości rodziny będzie nam pomagał ksiądz Rafał Siwek oraz małżeństwa.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, bardzo serdecznie zapraszam Was na wspólne przeżywanie Wielkiego Postu. To czas słuchania Słowa Bożego, czas naszego nawrócenia, czas budowania domu na skale. Razem z naszym diecezjalnym Radio Rodzina, z naszą telewizją Dom Józefa chcemy słuchać Słowa Bożego i budować dom na trwałym, twardym, mocnym, solidnym fundamencie, jakim jest dla nas wszystkich Słowo Boże. I zachęcam Was wszystkich, moi drodzy, do otwartości, do słuchania, do wspólnego przeżywania tego czasu. I mam nadzieję, że dla nas wszystkich ten czas będzie bardzo owocny i będziemy zbudowani na skale, na trwałym, mocnym fundamencie, jakim jest dla nas wszystkich Jezus Chrystus.
Zapatrzeni w Jezusa Chrystusa idziemy drogą naszego małżeństwa.
Dlatego każdego dnia klękamy do wspólnej modlitwy, żeby iść razem we właściwym kierunku.
Słowo Boże jest dla nas drogowskazem, podpowiada, jak żyć.
I pomaga w codziennych wyborach.
To, co scala naszą rodzinę, to codzienna modlitwa rodzinna.
Jest to spotkanie z Panem Bogiem. To czas na podsumowanie dnia i wspólny rachunek sumienia.
Jednym z najpiękniejszych darów, jaki dał nam Chrystus, jest Eucharystia.
Kiedy wracam do domu po mszy świętej, mam siły, aby walczyć o nas, o nasze małżeństwo.
Dom na skale. Rekolekcje wielkopostne w roku rodziny Amoris Laetitia. Przeżyj dobrze czas Wielkiego Postu razem z nami. Zapraszamy w każdą niedzielę oraz środę.